Siema! W dzisiejszym odcinku na kanale Dawid i Ty. Dzisiaj będziemy grać Lili i wbijać na niej pucharki. Mam na niej tysiąc pucharków, więc chcę troszkę więcej bić. Ale tylko troszkę, bo nie chcę też przesadzić, żeby nie spać z tych pucharków. I z kim gramy? Starą gramy, okej. Okej. Dobra, dobra. Muszę kupić jakiegoś skina do Lili. I chyba kupię w nas- następnym odcinku będę kupował skina do Lili. Więc tak. Ja się cieszę w sumie, że wbiłem tysiąc na Lili, ale też z drugiego powodu trochę nie za bardzo, bo nie mogę już na Lili grać. W sensie mogę, ale też mam takie mętlik w głowie. Ich jest to dwójka, ja bym na nich poszedł. Ale zostawiłem go. Kurde. Boję się tu stać. Dobra, poszli stąd. No odejdźcie, bo ja go będę respił. Dobra, i tędy uciekam. Dobra, tutaj jest Buzz Astral. O nie, tu nie, to są dwa bazy astrale. No chodź. Nie chciał tu iść, gdzie ja. Chyba nie, nie będziemy współpracować. Z tym będziemy, tak, z tym będziemy. Dobra, sześć kubików. Bardzo cieszę się z mojego, z mojej ilości kubików. I zachęcam was do dania subskrypcji, łapki w górę i dzwoneczka, żeby was żadne filmy nie ominęły. Więc zaczynam z daily, jak wam jeszcze nie mówiłem. I zachęcam do oglądania moich odcinków, bo są ciekawe. Przynajmniej dla mnie są ciekawe i pewnie dla was też będą ciekawe, jak zaczniecie oglądać moje filmy, bo są najlepsze na świecie. Robię najlepszy content na świecie. Wy jeszcze o tym nie wiecie, ale się kiedyś dowiecie. Ja będę youtuberem, najlepszym youtuberem na świecie. Wy o tym jeszcze nie wiecie. Ale ja już to mam z tyłu głowy, że tak będzie, wiecie. Tak będzie. Ja nie zmyślam. Dobra. Top dwa. Zobaczymy, jak mi ujdzie. Jak się pójdzie, no nie będę już mówił, jaki to ja jestem wyznawca od tego. Ej, oni mają mało. Tylko że ja zginę. Aha, dobra. No ale drugie miejsce też jest dobrze, bo dostanę właśnie na plus osiem i się bardzo cieszę z tego powodu. Mamy tysiąc osiem pucharków na Lili. Jej. Moment, to nie zostało nam nic więcej, tylko grać dalej. Ja bym chciał bić tysiąc pięćdziesiąt albo tysiąc dwadzieścia. Coś takiego chciałbym bić. Tylko nie wiadomo, czy się uda. O, mam bazę Astrala. To chyba jest dobrze. To chyba dobry. Dobry znak, że mam bazę Astrala. Tylko on ma te skrzy-, tego skrzydlatego. Moc skrzydlatą ma. Ej, nie uciekajcie, ja chcę sobie ultę naładować. Ej, ale co? Jezu, jaki bot.
On jest botem. Bo normalnie leci bez niczego, tak normalnie sobie na nich leci. Ej, zabijcie go. Czekaj, ja ucieknę tu. Jakby to Max y, zabili. Nie, Max zabiła króla. No nie. Jakby Max nie zabiła tego kruka, to ja bym był w niebie. Nie, ta Max jest tutaj. Tam są goście. Tylko z jednej strony ja nie mam gdzie uciec. Chyba że tam w prawy górny róg ucieknę. Tak zrobię. Albo nie, ucieknę sobie tutaj. Chwilę, chwilę tu posiedzę. No to zajebiście. No to full wypas. No ale się cieszę z mojej pozycji. Wydaje mi się, że mam nową pozycję. Ale ten mój teammate chyba zepsuł moją pozycję. Tak, on mi zepsuł moją... Nie idź do mnie, no co ty robisz? On jest naprawdę jakiś upo. No po co do mnie poszedł? No zepsuł nam całą grę. No nie wiem, nie gram z tymi botami. Jak on całą grę psuje, minus siedem. Nie wiem, jaki, nie wiem, co on miał na myśli mi psuć grę. Po co w ogóle mnie zdradził? Wszedł mi do krzaka, a myśli, że jest fajny. No cały czas z tymi botami grać, to nie ma szans zagrać. Nie ma szans w ogóle jakichś pucharków bić. Sorry, że się tak wkurzam, bo kurde, ja jestem upośledzony. Nie no, oczywiście żartuję, ale... Nie, no nie chce mi się grać z tymi randomami. Bo raz jest gość dobry, raz jest gość słaby i nie wie, czy ci dobierze tego dobrego, czy słabego. Nie zawsze dobiera tych słabych. Pewnie w komentarzach będziecie pisać, o dobra, jak tak rajdujesz, bo grasz y, z tymi z randomami, no to, jak, no to zagraj se z kolegami. Tak, tylko że y, ja mam dwóch kolegów, którzy... Jednego kolegę, który gra w Brawl Stars y, z mojej klasy. I to jeszcze nie może nie najlepiej. No co ja teraz robię? Co ja robię?
Dobra, sorry, że się tak rage'uję, sorry. Sorry, sorry. Dobra, jest top trzy. Jest dobrze. Top dwa by mnie uszczęśliwiło. No i jest git na razie w sumie. No też z tyłu głowy mam takie, że już mi się nie chce. Bo wiem, że nie wiem, że coś stracę, czy, czy będzie jakoś, nie wiem, jaki, jakiegoś typu źle. Ale się nie poddaję. Oha, on tu był? No to zajebiście. Ale plus siedem, jest dobrze, jest dobrze. Wracamy do tamtego miejsca, w którym byliśmy. <laughs> Gramy dalej, gramy dalej, żeby nie było, żeby te odcinki nie były takie krótkie, jak to przeważnie są po sześć pięć minut. Zrobimy teraz dłuższy odcinek i jeszcze raz przypominam, dajcie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję, żeby mnie motywować do dalszego nagrywania. Bo to też nie jest takie łatwe, jak wy myślicie. O, teraz mam dużo cubów, tak, tak szczerze. No w sensie mam dwa, oni mają więcej. Na lepszej pozycji. Zawaliłem im cube, zajebiście. Eluwina. Ta, ta karta gra tu się zaczyna, że przegrywam. <clears throat> Ale widzicie, a jak zrymowałem? Spike, no co ty robisz? Tylko on nie wie, że tam na górze są jeszcze typy. Ale dobra. Ja się nie mogę tak wkurzać, bo sobie tylko ulta na Franku będę robił. To ja zrobiłem! Co ja zrobiłem? Dobra, uratowałem to. No top trzy. W sumie Spike idź na pastwę losu, idź Spike na pastwę losu.
Kurde, bym mógł zabić go. Dead? S? Pierwsze miejsce? Zajebiście. Plus dziesięć. Bardzo fajnie. Dobra, wygramy jeszcze jedną grę. Jedną grę. Jak wygramy, jestem spełniony. Jestem po prostu spełniony. No i dobra, no i bardzo się cieszę z tego powodu. Mamy już trochę mniej cubów w tej gierce, ale, ale nie mamy się czym przejmować, tak? Bas idzie na górę, ja idę na dół. I mamy dwa cubiki już. O, a myślałem, że wezmę te, te, te na dole, ale raczej nie wezmę. Bo raczej, no właśnie, nie wezmę. No, ale jest jak, jak na mnie. tysiąc osiemnaście pucharków na Lili? No zajebiście. Zajebisty wynik. O kurde, Piper we mnie może walnąć. Tutaj troszkę zwaliłem, ale dostała, Piper dostała jednego hita, więc yy, tak. I pewnie yy, będziecie pisać w komentarzach, ale nobek, bo się kampi cały czas po krzakach. Ale yy, na tych pucharkach nie jest tak łatwo, jak wymyślicie. I to na czterdziestu tysięcy pucharkach i na stu osiemnastu. No czterdzieści tysięcy pucharków łącznie, czterdzieści tysięcy sto ileś tam. Jak nie widzieliście odcinka, jak bijam czterdzieści tysięcy pucharków, to zachęcam. Macie tam w moim... Tam niedawno robiłem ten film, bo to chyba dwa dni temu go wrzuciłem. O nie, przegraliśmy czwarte miejsce, o nie. O minus dziewięć. No dobra, trudno. Więc ja już się z wami żegnam. No i to tyle. Pa, pa.